Co dla nich? Ano dla nich to pieniążki z Sejmu, nawet podwójne na dwóch posłów po to, żeby sobie wynająć ekskluzywne mieszkanie w Warszawie za wasze pieniądze, żeby mieszkać blisko Sejmu, żeby nie musieć dojeżdżać spod Warszawy ze swojego pięknego domu do Sejmu. Dla nich właśnie to. Wy macie bulić im na mieszkanie. Co jeszcze dla nich? Ano kilometrówki dla jednego i dla drugiego, żeby mogli podróżować po całej Polsce, rozpisywać sobie te kilometrówki i żeby im wychodziły w tych kilometrówkach takie liczby, że wyjdzie, że dwukrotnie mogli glob okrążyć, a wy za to zabulcie, bo wy się składacie na to, żeby oni mieli te kilometrówki. O czym mówię? Mówię o Kindze Gajewskiej, Arkadiuszu Myrsze i w ogóle generalnie politykach, i poli- ale głównie tu politykach Koalicji Obywatelskiej. Dla nich właśnie luksusy, przywileje, wielkie możliwości, a dla was? Co dla was? Co dla nich? Co dla najuboższych? Worek ziemniaków! Worek ziemniaków dostaniecie i dawać, ustawiać się do selfie, śmiać się, cieszyć się i robimy sobie selfie foteczki, bo powinniście być wdzięczni, że tutaj przyjechaliśmy, odwiedziliśmy was i mamy worek ziemniaków, warzywa, mięsko i gotować sobie rosół, Polaczki. I bach! Trzaskowski, naprzód Polsko, jedziemy, ruszamy, głosujcie na Rafała. Ludzie. No ludzie. No przecież, czy ja śnię? Czy to jest Białoruś? Czy to po prostu jest, nie wiem, jakaś podmińska, pod Mińskiem wioska, gdzie Aleksander Łukaszenka przyjmuje Stevena Seagala, były takie sceny i sobie jedli razem marchewki. Naprawdę my żyjemy w takiej Polsce? Co za buta. Ale i jeszcze, i jeszcze nie wyciągają wniosku i o tych wnioskach, i o tym, dlaczego też te wybory są właśnie o tym. Będziemy mówić teraz, dziś, w jednym z ostatnich komentarzy na tym kanale, bo nie wiemy, co jeszcze się wydarzy, ale załóżmy, że to jeszcze nie jest ostatni komentarz. Jedziemy, tylko dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, zostawcie też subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie niemal codziennie, prawie codziennie, siedem dni w tygodniu, taka prawda, komentujemy polską politykę dla was, z naszym konserwatywnym serduchem. No bo moi drodzy, musimy. Kto podpowiedział? Może nikt nie podpowiedział, ale jak to jest, że w ostatnich godzinach kampanii prezydenckiej Kinga Gajewska, ta sama Kinga, co od tej afery właśnie z domem w Błoniu i w mieszkaniu w Warszawie, niedaleko Sejmu, na które płacimy my, bo ona bierze pieniądze na te mieszkanie, jej mąż Arkadiusz Myrcha, wiceminister sprawiedliwości, biorą pieniądze z Sejmu na to mieszkanie, zgodnie z przepisami oczywiście, więc podwójne pieniądze biorą, prawie osiem tysięcy miesięcznie na to mieszkanie. Yy, oni akurat wpadli i pani Kinga wpadła na to, że Ten Nawrocki to se w tym D P S-ie ma tego pana Jerzego, tego pana Jerzego, co od niego wyciągnął tą kawalerkę. Ach, ten Nawrocki tak źle traktuje tych ludzi z tych D P S-ów. To my pokażemy jako Platforma, jak należy wspierać ludzi z D P S-ów. No i Kinia poszła do jednego z ośrodków, gdzie przebywają starsze osoby. Celowo tak mówię, zaraz powiecie, powiem, powiem dlaczego tak mówię. Rozdała wraz z ludźmi, którzy z nią byli, siatki z ziemniakami, worki z ziemniakami, mięso, warzywa, róbcie se rosół, idealne. Tak będzie po prostu w niedzielę. I wrzuciła to wszystko oczywiście do sieci i napisała, że wspieramy ludzi z D P S-ów. I ten worek ziemniaków, starszy człowiek, nie będę już tego jego wizerunku chyba tu wykorzystywał, bo aż mi go żal, stoi z tym workiem ziemniaków. Albo będę. Zobaczcie, macie teraz tu, widzicie to zdjęcie. Stoi ten biedny człowiek z tym workiem ziemniaków i Kinga Gajewska uśmiechnięta od ucha do ucha, kciuk do góry. Głosujcie na Trzaskowskiego i ten chłop z tym workiem ziemniaków. To jest polska przyszłość. Gazeta Wyborcza dała taką okładkę Trzaskowski, Nawrocki i przy Trzaskowskim ptaszek, głos za przyszłością, Nawrocki yy, nie ma nic, i tu, bo to byłby głos za przeszłością. To ja naprawdę wolę głos za przeszłością niż taką przyszłość, jaką nam zaprezentowała Kinga Gajewska. No i mało tego, ona napisała, że ona była w D P S-ie. No nie była w D P S-ie. To jest jeszcze gorsze, bo moi drodzy, ona była w zapła- zakładzie opiekuńczo-leczniczym opieka paliatywno-hospicyjna, dom opieki. Ona poszła do hospicjum. Do miejsca, gdzie ludzie idą czasami na ostatnią drogę. I zaniosła tam ziemniaki. To jest ten moment, w którym się nie będę śmiał i nie będę z niej kpił przez chwilę, bo, bo po prostu aż się przykro robi. Oni wykorzystują narracyjnie ten D P S, pana Jerzego, kawalerkę, do ataku na Karola Nawrockiego, żeby pokazać, jak on starszego człowieka wykorzystał na tą kawalerkę. A on teraz jest w D P S-ie. Biedny człowiek jest w D P S-ie. Gdzie to wiemy, że to nie była taka historia, już w ogóle zapomnijmy o niej. A sami idą nie do D P S-u, do hospicjum, gdzie leżą poważnie chorzy ludzie. Hospicjum paliatywno. Opieka paliatywno-hospicyjna.
Naprawdę, ciężkie przypadki. Oni idą tam robić sobie zdjęcia i wrzucać do sieci i nawet Kinga Gajewska nie wie, gdzie ona była, bo napisała, że była w D P S-ie. W D P S-ie. Nie, była w hospicjum. I kiedy cały internet po niej jedzie, kiedy w internecie pojawiają się zdjęcia Donalda Tuska, który stoi przed workami z ziemniaków i jest podpisane Donald Tusk odprawia swoich posłów w ostatnich godzinach kampanii. Ludzie święci, gdzie my jesteśmy? Kinga Gajewska kasuje to zdjęcie, przeprasza, ale wiecie za co przeprasza? Ona przeprasza za to, że wrzuciła to zdjęcie do sieci. Ale nie przeprasza za to, że odrąbała taką akcję. To nawet Borys Budka, komentując tę sprawę, pytany o tę sprawę, mówi, no głupota, no to co ona zrobiła, to jest totalna głupota. I teraz ciekawa dygresja. Nie moja, Lemingopedia, pozdrawiam serdecznie. Jak coś nie jest moje, to, to nie będę wykorzystywał jako moje, zacytuję. Lemingopedia, autor tej strony napisał tak, komentując to wszystko, że gdyby tak nawet patrzeć na D P S, w którym jest pan Jerzy, to w D P S-ie, w którym jest ten słynny pan Jerzy, ten wykorzystany przez Nawrockiego, to w tym D P S-ie wybory wygrałby Karol Nawrocki. Tam chyba siedemnaście osób zagłosowało na Nawrockiego, cztery na Trzaskowskiego. Jakoś tak to było. Wygrał Nawrocki. Więc oby to też się sprawdziło. Oby ta buta wielkich ludzi, dobrych ludzi, paniska z miasta przyjechali i dali warzywa i mięsa. Mięso na rosół dla ludzi z D P S u. To jest ta nasza polska przyszłość. Nie pozwólmy na to, żeby to się tak skończyło. Mało tego, moi drodzy, to też jest nowość. Użytkownik Jachcy na Xie wrzucił i sugeruje, że pani Kinga, żeby poprawić swoje statystyki w mediach społecznościowych pod tymi postami, zaprzęgła jakieś farmy do tego w mediach społecznościowych, bo jakoś serduszka pod jej postem, i to jest takie krótkie nagranie, Jachcy wrzucił na Xa, głównie dają użytkownicy w jakichś chińskich imionach, nazwiskach japońskich, po prostu boty stworzone na potrzeby robienia takich akcji, tak? Zapłać, wykup i będziesz miał tysiąc polubień w kilka sekund.
No grubo. No grubo. To są nasi posłowie, na których my płacimy. Przed nami ważna decyzja. Czy chcecie takich ludzi, żeby oni dalej rządzili, żeby dalej mogli sprawować władzę, pisać ustawy, które później będzie podpisywał Rafał Trzaskowski? Czy może jednak wybierzemy alternatywę, blokadę i drogę ku konserwatywnym rządom? Prawdziwej centroprawicy, tak to można nazwać. Jak wy wybierzecie?